Aranżacja przestrzeni za pomocą roślin na balkonach, tarasach czy ogrodach pozwoli nam na uzyskanie zaskakujących efektów. Już na niewielkich przestrzeniach jesteśmy w stanie stworzyć miejsce pełne kolorów, które posłuży nam do wypoczynku i relaksu. W dzisiejszym odcinku naszego programu odwiedzimy firmę PlantPol z Zaborza koło Oświęcimia, która zajmuje się produkcją roślin ozdobnych.
Firma PlantPol powstała w roku 1993 na bazie starego przedsiębiorstwa państwowego, które zbankrutowało. Na bazie infrastruktury tego przedsiębiorstwa powstała firma, która na przestrzeni tych ostatnich kilkunastu lat bardzo się zmieniła. Zrealizowała pewne programy inwestycyjne, w tym nowoczesne szklarnie, takie jak ta, w której się w tej chwili znajdujemy. Program, który był poprzednio realizowany, zaktualizował się. Straciliśmy rynek na te produkty. To było wtedy goździk, który kompletnie przestał być interesujący dla klienta. Postanowiliśmy zainteresować się roślinami balkonowymi. I takim pierwszą rośliną, na którą zwróciliśmy uwagę, była surfinia. To był rok 93. Surfinia jest to petunia hodowli japońskiej. Udało nam się wynegocjować kontrakt, dostać ten kontrakt i wypromować to w Polsce. To było trudne, dlatego że w tym czasie, to był początek lat 90., nie było jednak tradycji w dekorowaniu balkonów. Trzeba było zainspirować, zachęcić do tego, aby klienci zechcieli zainteresować się roślinami balkonowymi. A słowo surfinia w języku polskim nawet nie istniało. Należało to wytłumaczyć, co to jest i jakie walory są tej rośliny. Od tego czasu zaczęła się nasza przygoda z roślinami balkonowymi. Potem rozszerzaliśmy ofertę o różnego rodzaju pelargonie, werbeny, fuksje. I w ten sposób mamy kompletną ofertę roślin balkonowych i rabatowych, jaka w ogóle na rynkach światowych się znajduje. My zajmujemy się generalnie sadzonką. Sadzonką, ukorzenioną sadzonką, którą sprzedajemy ogrodnikom, naszym klientom, którzy robią dalszą produkcję. Sadzonka bierze się z matecznika. Zakładamy własne mateczniki, ewentualnie za granicą. Tak jak mamy mateczniki w Kenii, mamy mateczniki w Izraelu i tam są zbierane sadzonki nieukorzenione. Te sadzonki są wysyłane do nas, my je ukorzeniamy i sprzedajemy ogrodnikom, którzy z tego potem uprawiają finał. Jednak my również część finału robimy, jako że firma jest dosyć duża i uprawiamy również rośliny finalne, które zaopatrujemy w całą sieć dystrybucji tego towaru w Polsce, czyli poczynając od centrów ogrodniczych, kończąc na super i hipermarketach.
Surfinie, pelargonie, petunie. Wiele osób marzy, aby pięknie kwitły przez całe lato i zdobiły balkon.
Nie tylko w Polsce, ale na całym świecie rośliny odgrywają bardzo istotną rolę. Przy pomocy roślin dekorujemy własne środowisko, czynimy, że nam się lepiej żyje. Lubimy kolor, lubimy rośliny kolorowe i szukając nowych roślin do wprowadzenia na rynku polskim zwracamy uwagę przede wszystkim na atrakcyjność, na kolorystykę. Staramy się wyczuć modę, wyczuć zainteresowanie konsumentów, którzy chcą określonym kolorem udekorować swoje otoczenie. Oczywiście zwracamy uwagę również na to, czy dana roślina jest mniej czy bardziej odporna na warunki klimatyczne panujące w Polsce, dlatego że na całym świecie mamy różne. Nie możemy porównać naszego klimatu z klimatem ani norweskim, ani klimatem włoskim. Dlatego w naszych testach dwuletnich, zanim wprowadzimy rośliny na rynek, ona jest 2 lata testowana, po przekonaniu się, że ta roślina spełnia swoje podstawowe kryteria w zakresie odporności na nasze warunki klimatyczne, jeżeli na dodatek jest szalenie atrakcyjna ze względu na kolorystykę, pokrój, wprowadzamy. I cieszy nas to bardzo, jeżeli jeżdżąc przez Polskę widzimy wiele miast, wiele wsi pięknie udekorowanych roślinami, domy pięknie udekorowane kwiatami.
Sztuka pielęgnacji roślin może wydawać się trudna do nauczenia, ale tak naprawdę nie jest taka skomplikowana. Każdy, kto lubi rośliny, szybko nauczy się, w jaki sposób je prawidłowo pielęgnować.
Właściwie jeżeli skorzystamy z dobrej jakości roślin, wystarczy je posadzić do świeżej ziemi i potem stosować nawożenie wraz z podlewaniem. No niestety jest to tak, że to roślina rośnie cały czas, cały czas zwiększa swoją objętość i potrzebuje do tego składników pokarmowych, których zwykle w gotowym substracie, w gotowym podłożu ogrodniczym nie ma. Robimy to w prosty sposób, dodajemy nawóz, najlepiej jakiś nawóz rozpuszczalny, najlepiej z wysoką zawartością żelaza i to zapewni prawidłowy wzrost, dobre, intensywne kwitnienie, jak również wybarwienie, intensywne wybarwienie kwiatów. Roślina będzie bardziej odporna, lepiej będzie znosiła jakieś problemy ze złą pogodą, czy będzie bardziej odporna na szkodniki, czy jakieś choroby grzybowe.
Jakie rośliny są obecnie w modzie i dlaczego warto na nie postawić?
Do roślin, które cieszą się największym zainteresowaniem klientów, które należą do takiej najczęściej wybieranej przez nich piątki roślin, możemy zaliczyć serię Beautical. Jest to krzyżówka petunii kaskadowej wraz z Calibrachoa, czyli z milion dzwonków.
Kwiaty tej krzyżówki są bardzo duże, intensywnie wybarwione, w ciepłych odcieniach żółtego koloru, jak też w bordo i w odcieniu różu. Warto ją wybierać ze względu na bardzo dużą odporność na niekorzystne warunki atmosferyczne, czyli mam tu na myśli deszcz, ale również i słońce. Możemy zaliczyć petunię kaskadową Supertunię Vista, która doskonale sprawdza się w obsadzeniach rabatowych, jak i w skrzynkach. Charakteryzuje się dużym, intensywnym wzrostem i obfitym kwitnieniem. Możemy zaliczyć hortensje, które stają się bardzo modne w tym momencie. I tutaj królową jest uciekająca panna młoda, czyli hortensja Runaway Bride w białym kolorze. Na pewno bardzo ważną rośliną w tej grupie jest trawa Vertigo, która jest najszybciej rosnącą trawą w kolorze czarnym. Jest to trawa co prawda jednoroczna, ale wzrost i intensywne wybarwienie są takimi cechami, które rekompensują to, że trzeba ją sadzić co roku. No i oczywiście hibiskus bylinowy, hibiskus mosquitos, którego kwiaty są bardzo duże, po średnicy 20-25 cm w intensywnych kolorach. Kwitnie w naszych warunkach pogodowych w drugiej połowie lata. No i jest oczywiście zimujący w naszych warunkach panujących w Polsce.
Wystawy ogrodnicze, które organizujemy co 2 lata, nazywamy je Dni Otwarte firmy PlantPol, na które przyjeżdża za każdym razem ponad 1500 osób z branży ogrodniczej, którzy przyjeżdżają tu, żeby zobaczyć, żeby nauczyć się, żeby uczestniczyć w naszym programie promowania tych roślin w całym kraju. Nasze rośliny nazywamy balkonowe, ale znakomicie się również znajdują w zastosowaniu przy obsadzeniach rabatowych, przy obsadzeniach miejskich. Tutaj mamy znakomitą współpracę z Oświęcimiem, z władzami miasta Oświęcim, z Zakładem Zieleni Miejskiej, którzy chętnie korzystają z naszych porad w zakresie czym obsadzać, jak pielęgnować obsadzenia miejskie, którzy chętnie korzystają z naszych nowości, które wprowadzamy. Jako pierwsi odważnie te nowości wykorzystują do dekoracji miasta. Przy współpracy z nimi, którzy rzeczywiście, z Zakładem Zieleni Miejskiej, który rzeczywiście umie zadbać, pielęgnować o te rośliny, efekt jest znakomity. Miasto Oświęcim jest jednym z najbardziej, najpiękniej udekorowanych roślinnie miast w Polsce i przestaje się kojarzyć tylko z martyrologią, ale kojarzy się również z miastem, w którym dobrze się żyje i miastem atrakcyjnym dla turystów.
Przypominamy, że nasz program mogą Państwo oglądać także na stronie internetowej TVP3 Kraków oraz mobilnie za pośrednictwem aplikacji TVP Stream.